Wspólnie odkrywamy cyfrowy świat bezpiecznie. Pod tym hasłem młodzież i nauczyciele z Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Biłgoraju zorganizowali szereg akcji poświęconych bezpieczeństwu w sieci. Cała kampania skierowana była do szerokiego grona użytkowników internetu. W akcję włączone zostały niemal wszystkie pokolenia, począwszy od przedszkolaków, a zakończywszy na rodzicach i dziadkach. Z inicjatywy młodzieży zorganizowano spotkanie wychowanków samorządowego przedszkola numer jeden z uczniami Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Podczas tego spotkania dzieci pod opieką młodzieży zapoznawały się z możliwościami, jakie daje internet. Mogły w bezpieczny sposób korzystać z dostosowanych do ich wieku zabaw edukacyjnych. Kolejnym przedsięwzięciem było odczytanie przez wychowawców klas listu do rodziców, w którym zwrócono szczególną uwagę na niebezpieczeństwa związane z nieodpowiedzialnym i nieostrożnym korzystaniem z internetu. W spotkaniach z wychowawcami uczestniczyli także dziadkowie uczniów. Następna inicjatywa skierowana była do młodzieży szkolnej. Zorganizowano Dzień Bezpiecznego Internetu, podczas którego uczniowie przygotowali dla swoich kolegów quiz na temat bezpieczeństwa w sieci oraz pokaz prezentacji poruszającej tę problematykę. Rozdawano także ulotki informacyjne o zagrożeniu w sieci i miejscach, gdzie można szukać pomocy. Zorganizowano również warsztaty plastyczne dla młodzieży, podczas których przygotowywane były plakaty dotyczące zagrożeń w sieci. Następnie młodzież prezentowała swoje prace, oprawiając je własnym komentarzem. W ramach obchodów Dnia Bezpiecznego Internetu odbywały się również lekcje na temat niebezpieczeństw czyhających na młodego człowieka w sieci. W zajęciach uczestniczyło łącznie czterystu czterdziestu ośmiu uczniów. To dla nich zorganizowano również debatę z udziałem przedstawiciela policji oraz prokuratora. Podczas tych spotkań uczniowie dowiedzieli się o obowiązujących procedurach postępowania w przypadku przestępstw w internecie. Obchody Dnia Bezpiecznego Internetu zakończono konferencją dla pedagogów, bibliotekarzy i wychowawców świetlic pracujących w szkołach ponadgimnazjalnych miasta Biłgoraj.